Dzień dobry, dzień dobry. Szybkie wideo. Pokażę Wam, przy czym teraz właśnie pracuję. Jest to jałowiec, który ma już za sobą chyba trzecie albo czwarte cięcie. Bardzo szeroka roślina. Promienie słoneczne troszeczkę zakłócają cały tutaj odbiór. Natomiast chmurki na różnych poziomach stwarzają iluzję trójwymiaru. <laughs> Jest to duży jałowiec. Fajny tutaj na rogu ogrodu, wyrastający ze skarpy. Troszeczkę już zrobione. I stopniowo zagęszczamy, przycinamy, powiększamy chmureczki za pomocą odciągów. Ustawiam tutaj odpowiednio piętra. Tutaj po środku rósł wielki berberys. W przyszłości pojawią się gałęzie i wypełnimy tą pustkę. Niech bonsai będzie z Wami. Ciao.